Siema! Hej, z tej strony Mopie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, jak widać po tytule, będziemy robić end update. Tak? Wy pewnie teraz myślicie, ale przecież inny youtuber też to robił. A ja też to spróbowałem zrobić, co nie? Jakby, dobra. Tworzymy nowy świat. Oczywiście. A, no i jeszcze sprawdzimy przy okazji tą aktualizację przed pójściem do endu. Tworzymy świat i zbudujemy ten portal. Najpierw, uno momento. O, a. Co to serwer? Nie, dobra. Dlaczego ja mam rzeczy operatora? A, bo ja mam swój serwer. A co on robi? Ten, to jest dobra. Wiem, że nie na temat, ale spróbuję. Nie wiem. Ale dobra. Yy, dodano, co tam dodano? No dodano no tego gasta. Tu. Już nie działa. Ile jeszcze go nie ma. Szkoda. Ale te jajka fajnie wyglądają. I teraz, co my mamy zrobić, żeby wejść do endu? No to my się przygotujemy. Ramy, rama portalu do endu. Jeszcze oczy kresów. To jest oczy? No. Oko. A, oko, o. Oko. Mhm. Teraz idziemy i robimy tą aktualizację. Mhm. Teraz. Zaraz zobaczymy się będzie. O, jesteśmy w endzie. Co robimy? Oczywiście, że tam lecimy. Najpierw tutaj. Jeszcze włączamy potwory, albo nie. Nie, zostawmy. Jakby co... Co wtedy gram na serwerach, a co? Nawet nie próbuję cię pytać, bo stresuje mnie, to stresuje. Dobra. Najpierw, co bym chciał dodać? Bierzemy jedną to, to, to. Potrzebny. Jeszcze drewno. Takie różowe. Zbyt podobne do in. Hmm. Wiem, że są z netheru, ale nie, nie pasują. Fioletowe już takie. Mhm.
Coś takiego fioletowego. O, nie, za fioletowo będzie. A to? To? No? No, jak coś takiego później zrobisz, jak się aktualizacja Endu jak będzie, to może będą. Czy będzie ametyst? Myślę, że może by się przydał, co nie? A no i będą dwie części tego aktualizacji Endu, a druga będzie na karcie społeczności. Będę was pytał, co by jeszcze by się przydało. Jeszcze w różnych miejscach porozstawiać szkło. To wiecie, fioletowe, różowe. No. Tutaj. Tu. Tutaj coś. To też fioletowego musimy używać różowego, wszystkiego, żeby było najbardziej endowo. Wymyśliłem nowe słowo. Dlaczego się rymuje? Dlaczego rymuje? Nie wiem. W niektórych odcinkach może się tego zdarzyć. Cyk, cyk. I takie będą właśnie endowe. Yy, te. No. Drzewa. I też tym trochę tutaj oblepimy. Tutaj w różnych miejscach muszę podawać. Czyli wiecie, trochę też tego było. Mało używam tego, żeby bo nie pasuje do kolorystyki endu. No jest taki fioletowo, czarno, żółty, żółto, czarny i biały. Znaczy nie biały, tylko żółty. I dobra. Już mamy koncept drzewa. Jeszcze struktura. A, mogę zostawić jeden ametyst, bo będzie nam potrzebny. Ametyst. I będzie potrzebny płaczący obsydian. Do tego, a no i będzie ruda, ale ja wiesz, ty wiesz, że nie ma, nie będę pobierał modyfikacji, bo chcę zrobić coś, co pokaże, pokazuje, że Minecraft wcale nie jest taki nudny. Dobra. Ej, takie, tak jakby chciałem posadzić tutaj kwiatka, co nie? Więc tak.
No dobra, coś wykombinujemy. Struktura będzie taka... Chwila. Zbuduję jej jakby... Co by... Jak to wyglądało? Co nie? Jeszcze shulkery wezmę. Yy, to... Dobra. Tutaj będzie gdzieś. Tu shulker, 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 shulker. No i ostatnie szare komórki. Szukajcie tutaj shulkera. Gdzie tu jest shulker? Tutaj nie ma shulkera. Chyba że wy, wy widzicie, ja jestem po prostu ślepy. Co to jest? A dobra, koniec szkielet. Gdzie jest tutaj shulker? Fioletowy. Coś. Chyba, że usun- nie, nie, to nie jest zaksowo. O, to jest waniki. Teraz będę musiał pilnować telefonu, bo kurier był. Czy mi odpasuje? Nie kurier. Jakby co. Jest! Tutaj będą. To nie jest struktura tak do końca, tylko krzew. Mhm. Będzie krzew. Jakie to fioletowe... No to nie, niestety. Będzie obsydianem albo tym. Mhm. Wiem, ładnie wygląda itd., ale wiecie. Zasady dżungli. Teraz są już. Chwila. Dzień dobry. Chce pan panele fotowoltaiczne? No, chyba nie jest zainteresowany. To będą kryształy jeszcze. Mm, ale jestem mądry. Mhm. Jestem raczej, raczej jestem mądry. Mm. Będziecie później mówić, oglądam mądrego youtubera. Mm. Mm. Chce pan panele fotowoltaiczne? Chce pan panele fotowoltaiczne? Nie chce pan? No serio? No serio pan nie chce paneli fotowoltaicznych? To są najlepsze panele fotowoltaiczne na, w naszym kraju. Jezu, odsuń się.
Kirć. Widzisz? Nie chcę. Ty chcesz panele fotowoltaiczne? Nie, nie chcę, dobra. A ty chcesz panele fotowoltaiczne? Kirć. Unikają. Już. Nie. Dalej nie. Ale dobra. E, tutaj trzeba... Tu. Posuń się. A nie przecież. Won. Dobra. Ej. Ej, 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 ej. Tutaj będzie król, jakby. Jakby. Król. Tutaj jeszcze po boku dodam takie listki, żeby było wyglą- wyglądało jak naturalne. Wszystko jada. Znaczy nic jest. Naturalne, wszystko jada. No. Nie udaje się, nie uda się. Nie strasznie, strasznie się zesrasz. Dobra. To teraz kryształ trzeba podawać. Nie, to brzydko. Nie to. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. A nie, to się nie da. Tak. Chyba że tutaj wcisnę. Tu, tu, tu. I chyba tu. Albo nie. Tu. I tu tak. No. Teraz tylko podajemy. I tu też z dwóch stron musi być tak. No ty! Nie strasz, nie strasz, bo się ze... Coś. Nienawidzę tego smoka, Jezu. Ja tyle to robiłem. A nie, to to? To to? Nie to. Nie, nie, tamto. To to mnie zniszczył. On. Nie pasuje się. Won. A nie, ten się w ogóle nie boi. Ten do... A nie, dobra. Posz. Daj mu, daj mu. I to będzie tak wyglądało jak... Główka pracuje. Mhm. Będzie wyglądało trochę sus, ale nie. Yy. Yy.
Dobra. Będzie tak wyglądało. Nie wiem, czy rozumiecie. Jakby co to jest związane z takim malarzem z Niemiec. Dobra. Opanuj. Cztery litery i robimy. No, teraz lepiej wygląda. Ale tutaj coś dokończymy. Tutaj też. Tutaj też. Tutaj też. I teraz... Myślałem, że się cieszyliście coś. A nie. Nie mi pozwala tak robić. Jeszcze nie koniec odcinka niestety. Wchodzimy. Teraz nigdy na to nie, nigdy tego nie widzieliście. Idziemy. Patrzcie, jakiego mam pomysłu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. I tu, tu, tu. Już się możecie, już możecie zgadywać. Tu, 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 tu. Zgadnijcie, co będzie na górze. Nie wiecie. Dosłownie. Nie jest nic. O mnie, o wszystkim, nic. Nic nie będzie tam. Po prostu magiczna latarnia ta. E, dobra. Już, już, już coś, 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 coś pewnie coś tam główka pracuje, coś tam wykrywa. Analizuje. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Przychodzi wam coś do głowy? Jakieś pomysły? Jakieś twórcze pomysły? Kreatywne pomysły? Chyba, żeby wam tylko w głowach ten znak. No. Tak. Mi, mi. Dobra. Mi, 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 mi. Nie, dobra, już nie będę nawet próbował. Hmm? Chwila. Nie? Coś, coś.
To to samo. Tylko że to jest takie kolczate. Jakby tutaj też dodać takie coś kolczatego, to... No, no. To to samo. Dobra, ale ładnie to wygląda. Ładnie niż to. Takie coś. Tego nigdy nie było. I zgadnijcie, co to. Bacon tak naprawdę będzie na górze. Magiczna latarnia. To Minecraft przecież musi być najdziwniej, jak się da. Mhm. Mechanikę Minecrafta się zna od dziecka. Można tu też dać kolczatki. Znaczy, nie, to nie kolczatki. Nie. Nie, musimy diament. Chwila. Diament. Ile tego? Na wagę. Yy, klikniemy tu. Dobra, po prostu będzie to tak wyglądało. I ostatnie aktualizacja tego portalu, bo sami wiecie, że to wygląda gównianie. Oj, przepraszam, źle powiedziałem. Przepraszam. Ale przyznacie mi rację. Wygląda jak ba zmieszany z śrubokrętem. Ale spokojnie przychodzi Zbawiciel świata. No, dokończę robotę. I robi cyk, cyk, pyk, pyk. Tu cim, tu ciom. Chwila, telefon teraz będzie. Dobra. Zobaczę, czy... Nie, no to znowu pospalimy. Tylko spróbuj. No, poszło. Dziadostwo. Czy, ciekawe, czy się odpali, jak e, zniesmak.
No tutaj bardzo niepodejrzane znaki. I jeszcze tu jakby się zamieniło tak yy, ametystem. O. Panele fotowoltaiczne won. Dobra. To się zmienia ametystem i fajnie by to wyglądało. Zobaczmy, czy się... Czy ja mam skina Profixa? Nie wiem. Chyba sobie wiedziałem takiego. Bierzemy netherite'owy miecz. Enchan. Daj kebaba. Eee... Fire aspect. Mm, Pan. Pan kebabia. Hmm. Tak, Fire Aspect jest, wiecie. Zbroja. Power. Power bank. X P. Chwila, X P. osiem, pani, dwa, dwa, jak się odpiewa. A tu się rozładuje. X P, ile chcemy? Ad. Hehehe, nie wiem, dobra, po prostu kupię smok. Aha, rzucają niego. Dlaczego ty tak dziwnie wygląda? Według mnie dziwnie. Dobra. Przejdźmy się elytrą, zobaczmy, jak to wygląda. I ocenicie w komentarzu, bo ja nie wiem, w następnym odcinku gdzieś pod koniec. Może za, później oceni, ocenicie w kolejnym odcinku. My się żegnamy. Myślę, że wam się podobało. Zostawiliście suba, lajka. I co? Widzimy się w kolejnych kreatywnych odcinkach.